Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Boardgames Factory. Dziś jesteśmy w nowym miejscu, jesteśmy w Galakta Hobby Center w Krakowie przy ulicy Łagiewnickiej trzydzieści dziewięć i mamy dla Was grę Chaos w Starym Świecie. Wielu z Was na pewno kojarzy świat Warhammera Fantasy Battle czy świat e, Warhammera z tych er pe gów. E, ta gra właśnie usytuowana jest w tym świecie. Tutaj czterej bogowie chaosu będą walczyć ze sobą o to, kto szybciej i sprawniej będzie rzucać na kolana e, rasę ludzką, niszcząc stary świat. Wielu z Was na pewno zwróciło uwagę na taką tendencję w paru ostatnich latach, yy, że przy współpracy Games Workshop i Fantasy Flight Games przerabia się stare tytuły i dodaje się coś na przykład nowego, tak? Tym razem mamy zupełnie od nowa wymyśloną grę, która naprawdę godnie zajmuje miejsce pośród tych pozostałych klasyków z lat osiemdziesiątych. Tak jak powiedziałem już wcześniej, Chaos w Starym Świecie to gra planszowa, strategiczna, dla raczej dojrzalszych graczy, ze względu na dość brutalne pomysły, które tutaj występują, no i chociażby na grafiki. W grę zagracie sobie w tak dwie trzy godziny i teraz pokażę Wam, co tak naprawdę dostajecie, kupując tą grę. Przede wszystkim samo pudełko, jak zwykle wykończone tym takim klasycznym papierem z bardzo fajnymi grafikami. Z tyłu dobrze zaprezentowane elementy znajdujące się w pudełku, a w środku taka wypraska kartonowa, do której przyzwyczaiło nas w sumie już Fantasy Flight Games, z jednym pojedynczym rowkiem tutaj w środku, no i z boku te skrzydła odchylają się, tam możemy sobie schować jakieś figurki. To jest praktyczne rozwiązanie, aczkolwiek muszę przyznać, że trochę mnie nudzi, bo nie do wszystkich planszówek to jest dobry pomysł. Pierwszą rzeczą, która przykuwa uwagę, kiedy tylko otworzymy pudełko, jest instrukcja, jak zwykle wykonana na bardzo dobrej jakości, kredowym papierze, gdzie mamy mnóstwo przykładów, jak rozwiązać różne skomplikowane sytuacje oraz mm, po prostu zasady gry. Jest bardzo interesującą rzeczą zawartość ostatnich stron. Mamy tutaj poradniki strategiczne, jak grać konkretnymi frakcjami, co jest bardzo fajnym ułatwieniem, zwłaszcza że gra nie jest aż tak intuicyjna, jeśli chodzi o ten styl rozgrywki. Szybko, szybko zasiadając do rozgrywki, po przeczytaniu tej instrukcji będziemy mogli łatwo się odnaleźć w tym, jak zagrać, żeby wygrać. Zasady tej gry są tak naprawdę szybkie, łatwe i przyjemne. Bez żadnego problemu nauczycie się ich z tej instrukcji. Jedyne, co będzie nas zastanawiać, to to, czemu ta instrukcja ma aż trzydzieści jeden stron. Tak naprawdę o wiele szybciej i łatwiej moglibyśmy się tych z zasad nauczyć. Z drugiej jednak strony trzeba pochwalić wydawnictwo, że aż tak skrupulatnie chciało te reguły zaprezentować. Każdy z graczy obejmie kontrolę nad wyznawcami jednego z czterech bogów chaosu obecnych w Starym Świecie. Będziemy to zaznaczać przy pomocy y, takich plansz frakcji, które reprezentują każdego właśnie z tych bogów. Są tutaj przedstawione jakieś y, specjalne moce tego boga, statystyki jednostek, to ile mamy mocy, a także krótki spis tego, co po kolei dzieje się w turze, więc przy okazji jest to taki reference card. Y, te karty są wykonane bardzo śliczne, na fajnym kartonie. Y, bardzo podobają mi się ilustracje, które są tutaj zawarte. Bardzo mocną ce- cechą całej tej gry jest to, że ilustracje są naprawdę na prześwietnym poziomie. Bardzo fajną rzeczą jest to, że na te wspomniane karty bóstw dostajemy taki woreczek strunowy i tak naprawdę w tej grze na prawie wszystko dostajemy woreczek strunowy, co na pewno zadowoli wszystkich kolekcjonerów. W grze znajdziemy też bardzo dużo kart, one dzielą się na wiele rodzajów. Między innymi są to karty rozwoju. Każdy z bóstw ma trochę takich swoich własnych kart, które pomagają mu jakby zdobywać upgrade'y i zwiększać swoje moce podczas rozgrywki. Z drugiej strony zaś mamy na przykład też takie karty Starego Świata, które będą reprezentowały różne wydarzenia, które dzieją się niezależnie od nas w świecie gry. Oprócz tego każdy z graczy otrzyma też taką małą talię kart, yy, które będą reprezentowały różne specjalne moce, a także wydarzenia związane z ich armią, z ich bóstwem. I te moce, plagi i różne czary będziemy mogli zsyłać na regiony w Starym Świecie, w których będziemy zainteresowani, żeby coś złego stało się naszym przeciwnikom. Teraz pora na coś, na co pewnie wszyscy czekali. Wszyscy fani Fantasy Flight Games są przyzwyczajeni, że w pudełku zawsze jest miliard figurek. Tutaj akurat nie ma miliarda figurek, figurek, ale są naprawdę śliczne, bardzo szczegółowe, świetnie oddające klimat tych wszystkich bóstw. Jeżeli ktoś z Was był już wcześniej zaznajomiony ze światem Warhammera, bardzo szybko zorientuje się, które figurki należą do którego bóstwa i jaki jest ich potencjał. To jest naprawdę świetny element tej gry, a jednocześnie nie jest ich na tyle, żeby nam się gdzieś pogubiły, czy zrobił nam się jakiś bałagan na planszy i nie moglibyśmy się połapać, co na tej planszy się dzieje. Naprawdę świetne. Potyczki pomiędzy naszymi wyznawcami będziemy rozgrywać nie tylko przy pomocy figurek, ale też przy pomocy kostek. I tutaj producent dołączył nam pięć takich mm, w miarę estetycznych kostek. Na sam koniec warto oczywiście dodać, że w opakowaniu znajduje się mnóstwo, mnóstwo kartonowych żetoników, którymi będziemy zaznaczać różne rzeczy, które znajdują się na planszy. Będą to różne wydarzenia, żetony spaczenia, żetony obrazujące to, jak bardzo nadwątliliśmy już zdrową tkankę społeczeństwa w danym regionie, a także na przykład takie specjalne żetoniki, które będą zaznaczać to, gdzie mieszkają jeszcze jacyś chłopi, bo będziemy mogli ich zabić. Totalnym rarytasem, który znajduje się W tej grze jest plansza, która nie jest jakąś tam po prostu zwykłą, ładną planszą z Fantasy Flight Games, do których jesteśmy przyzwyczajeni, tylko jest prześliczną planszą z Fantasy Flight Games. Słuchajcie, przede wszystkim znajdują się tutaj takie cztery diale, które wskazują nam porządek rozgrywki, a także będą reprezentowały moc każdego z bóstw i kolejne nagrody, które będziemy zdobywać za sianie zniszczenia w Starym Świecie. Oprócz tego cała plansza jest dość duża, jest na niej perfekcyjnie miejsce na wszystko tak naprawdę, co powinno znaleźć się na stole, więc idealnie tutaj mm, ten stół zawsze będzie uporządkowany, a sama grafika wygląda w taki sposób, jakby była rozciągnięta na ludzkiej skórze. Ja muszę przyznać, że to jest dla mnie naprawdę świetna rzecz i urzekło mnie to tak bardzo, że postanowiliśmy specjalnie, specjalnie dla tej jednej, jedynej gry przekroczyć troszeczkę skalę oceny, jeśli chodzi o współczynnik jakości wykonania elementów i podnieść go powyżej maksimum, bo to jest po prostu, to sieje zniszczenie. Tak wygląda rozłożona plansza do chaosu w Starym Świecie. Teraz zaprezentuję Wam, co tutaj tak naprawdę w ogóle leży i do czego to służy. Tak jak widzicie, mamy tutaj arkusze potęg, figurki, które reprezentują a, różnych wyznawców. Każdy z bogów ma trzy rodzaje wyznawców. Są to kultysta, który zazwyczaj nie potrafi się z nikim bić, ale służy do kładzenia tak zwanych żetonów spustoszenia, co jest bardzo istotne. Wojownik, czyli jakiś tam pomniejszy demon zazwyczaj danego bóstwa, który ma już pewien, pewien, pewien potencjał bojowy i zazwyczaj jakąś y, specjalną moc po wykupieniu ulepszenia, a także wielki demon, y, który kosztuje bardzo dużo punktów mocy, ale jest też w stanie bez problemu odwrócić y, losy bitwy. W Chaos w Starym Świecie możemy wygrać na parę różnych sposobów. Możemy to, tego dokonać poprzez akumulację punktów zwycięstwa, których tor jest tutaj zaznaczony z boku planszy, także ten z nas, kto zdobędzie jako pierwszy pięćdziesiąt punktów zwycięstwa, wygra. Jeżeli takich zawodników zdobywających właśnie więcej niż pięćdziesiąt punktów zwycięstwa w danej turze będzie więcej, no to oczywiście ten, który ma najwięcej punktów zwycięstwa, wygra. Oprócz tego możemy też wygrać poprzez odwracanie tych naszych tutaj dialów na planszy. Będziemy to robić poprzez konsekwentne zdobywanie tak zwanych żetonów podstęp, postępu zagrożenia, które będą uprawniały nas do tego, żeby w każdej turze przewrócić ten nasz zegar o jeden lub dwa pola. No i ostatecznie zdobywając po kolei tutaj różne nagrody, które są mm, pokazane na kolejnych polach, dojdziemy do, dojdziemy do takiego miejsca, w którym już jest napisane tylko zwycięstwo. Wtedy oczywiście wygrywamy grę. Oprócz tego może też dojść do zakończenia gry poprzez nadmierne splądrowanie ziem Starego Świata. Dojdzie do tego wtedy, kiedy zużyjemy wszystkie karty spustoszenia, które będą kładzone na kolejnych y, ziemiach, które jak gdyby już nie nadają się do życia. Jeżeli zużyjemy takich kart pięć, wtedy gra automatycznie skończy się w tej turze i po prostu ten, kto sobie lepiej poradził podczas całego tego tutaj zamieszania, wygra.
Może też zdarzyć się, że żadne z bóstw nie wygra. Dzieje się tak wtedy, jeżeli zużyjemy wszystkie karty Starego Świata, a żaden z graczy dalej nie uzyskał, nie spełnił warunków do zwycięstwa. To oznacza, że ludzkość obroniła się przed bóstwami chaosu i zagrożenie zostało zażegnane. Każda tura w grze Chaos w Starym Świecie jest podzielona na sześć faz, w których będą działy się różne rzeczy. W pierwszej fazie, fazie Starego Świata, będą odsłaniane kolejne wydarzenia, które będą również jakoś tam zaznaczane na planszy. I te wydarzenia będą dość znacząco wpływały na rozgrywkę. Trzeba przyznać, że ten system ma swoje wady i zalety. Z jednej strony fajnie, że żyjemy w takim żyjącym świecie, który jakoś tam reaguje, powiedzmy, na nasze plądrowanie go. Z drugiej strony jednak bywa, że konkretne układy kart będą faworyzować niektórych graczy. Następnie przechodzimy do fazy dobierania, w której każdy z graczy będzie musiał, w zależności od tego, co ma napisane na arkuszu swojej potęgi, dobrać pewną liczbę kart chaosu, które, jak już wcześniej mówiłem, stanowią takiego swoistego rodzaju czary, które będziemy zagrywać na planszę, aby zwiększać w danych miejscach swoją moc, swój potencjał. Następną fazą jest faza przyzywania i jest to tak naprawdę centrum tury, najważniejsza jej część. W tej fazie będziemy przyzywać swoich kultystów oraz swoje demony, swoich tak samo wojowników na planszę, a także będziemy zagrywać nasze właśnie karty chaosu. Warto jednak zauważyć, że nic za darmo. Mamy tutaj taki wskaźniczek mocy na każdej, na każdym z tych arkuszy i przyzwanie, czy przyzwanie naszych popleczników, czy też przesunięcie ich w inny rejon planszy, czy też zapodanie im jakiegoś delikatnego boosta, żeby się na przykład lepiej bili. Wszystko to kosztuje nas moc i w pewnym momencie ta moc nam się po prostu skończy, także gracze sobie spokojniutko tam jadą dookoła stołu i yy, co rusz któremuś to kończy się moc, jak skończy się wszystkim, no to przechodzimy sobie do następnej fazy, a ta faza to faza walki. W tej fazie dzieje się to, co jest chyba najprzyjemniejszą czynnością dla każdego oldschoolowego turlacza, yy, czyli kości w dłoń i zaczynamy się naparzać. Każda z naszych jednostek ma konkretne statystyki, są to statystyki ataku oraz tego, ile możemy przeżyć trafień. I w zależności od tego, ile mamy kostek ataku, będziemy sobie rzucali kośćmi i sprawdzali, ile trafień na tych kościach wyskoczy. cztery, pięć, sześć to trafienia, z tym, że jeżeli wyskoczy nam szóstka, to taka kość, jak to się ładnie mówi, wybucha. I tak samo jak jeszcze w tym starym R P G u Warhammerowym, możemy przerzucić sobie taką kaszustkę i na przykład nabić kolejne, kolejne obrażenia, które możemy rozlokować na jednostkach przeciwnika lub też na chłopach, Bogu ducha winnych, którzy sobie po prostu chodzą na przykład po takiej Estalii A możemy ich wyrżnąć, wziąć tutaj na arkusz potęgi, a później skasować za nich punkty zwycięstwa. Warto zwrócić uwagę, że wszystkie walki i rozstrzygnięcia w grze Chaos w Starym Świecie dzieją się w określonym porządku. Mamy określone zarówno, które krainy po kolei są rozstrzygane, jak i to, który z graczy pierwszy rzuca kośćmi. Mimo tego, że załóżmy taki Khorne zawsze rzuca kośćmi pierwszy, nie oznacza to, że w ten sposób jest jakoś faworyzowany. Oznacza to tylko, że porządkowo on akurat rzuca pierwszy kośćmi, bo obrażenia są i tak ostatecznie przyznawane i rozstrzygane w tym samym momencie. Oczywiście istnieją specjalne karty, które pozwalają zaatakować przeciwnika tak, żeby on nam mógł nie oddać, lecz domyślnie instrukcja bardzo fajnie, sztywnie porządkuje nam, jak ta walka i inne rozstrzygnięcia powinny się rozstrzygać, tak abyśmy nie zrobili sobie bałaganu i o niczym nie zapomnieli. To jest bardzo fajne rozwiązanie i chciałbym widzieć go więcej w innych grach planszowych. Kiedy opadnie już pył bitewny yy, i będziemy już w pełni świadomi tego, którzy kultyści przeżyli, a którzy nie, nadchodzi faza zepsucia, w której yy, istotne są tak naprawdę dwa podpunkty, czyli dominacja oraz samo zepsucie. Dominacja jest zależna od tego, w której znajdujemy się krainie i niektóre krainy, powiedzmy, są bardziej odporne na wpływ chaosu, a inne mniej. I zależnie od tego, ile mamy figurek oraz od tego, ile zapłaciliśmy za różne spele, jeżeli ta suma łącznie będzie przekraczała tutaj wartość oporu danego regionu, jesteśmy w stanie walczyć o dominację nad tym regionem. Jeżeli przekroczyliśmy tą wartość i mamy najwięcej ze wszystkich graczy w danej krainie, wtedy wygrywamy i dostajemy pewną ilość punktów zwycięstwa, a dokładniej taką, jak tutaj napisano. Oprócz tego będziemy tutaj również rozkładać sobie żetony zepsucia, które zależą już bezpośrednio od tego, ile w danym miejscu jest kultystów. I jeżeli w danym regionie będzie już zbyt duże nagromadzenie tych żetonów, i, czyli dwanaście lub więcej, wtedy dany region zostaje spustoszony, kładziemy na nim kartę, tam już się naprawdę niewiele będzie działo, ale za to my zdobędziemy dość sporą liczbę punktów. Po tych wszystkich przygodach, po tych wszystkich fazach wreszcie pora na fazę końcową, w której będziemy robić to, co w prawie każdej grze w fazie końcowej, czyli będziemy sobie robić porządek na stole, będziemy sprawdzać, czy ktoś przypadkiem nie wygrał gry i takie różne organizacyjne wydarzenia będą miały w niej miejsce. Ogólnie nic ciekawego, ale wiadomo, trzeba to zrobić. Teraz przyszedł czas na trochę porad dotyczących strategii, ponieważ oprócz tego, co tutaj napisano yy, z tyłu instrukcji, co jest dość, dość całkiem niezłym przewodnikiem po tym, jak grać tą grę, mamy też troszeczkę własnych przemyśleń. Przede wszystkim muszę Was przestrzec, że naprawdę należy zapoznać się z talią swoich kart chaosu i zwrócić uwagę na to, Że kartami da się grać inaczej niż wydawałoby się to na pierwszy rzut oka. Na przykład taka karta Teleport, yy, jej intuicyjne zrozumienie kojarzy nam się tak, że po prostu o, przestawiamy swoje figurki za mniejszy koszt, ale super, jesteśmy bardziej mobilni. Otóż nie. Jest to doskonały przykład tego, że wielu kart możemy używać zarówno defensywnie, jak i ofensywnie. Możemy przestawiać figurki przeciwników, żeby bronić się przed nimi, ale możemy jednocześnie przestawiać figurki przeciwników po to, żeby zmuszać ich do atakowania innych naszych adwersarzy. Ze względu na to, w jaki sposób są skonstruowane nasze talie kart chaosu, gra będzie na nas próbowała wymusić określony styl gry, to czasami może prowadzić niestety do naszej przegranej, dlatego musimy być troszeczkę bardziej elastyczni i zawsze szukać tych możliwości, w których będziemy w stanie wykorzystać nasze karty w jakiś inny sposób, który zaskoczy naszych przeciwników. Co do kart rozwoju, często wydawałoby się nam, że niektóre karty są wyjątkowo potężne, bo na przykład pozwalają naszym wojownikom lepiej walczyć e, lub też dają jakiś taki oczywisty bonus. Nie jest to do końca prawdą. E, trzeba, trzeba też bardzo zwracać na to uwagę. Często jest tak, że karty, które nie są, specy- nie są powiedzmy powerne, tak, nie są potężne w taki oczywisty sposób, najszybciej zbliżą nas do zwycięstwa. Przykładem takiej karty e, jest na przykład karta pozwalająca przynosić żetony spaczenia e, zinczowym kultystom, która tak naprawdę na pierwszy rzut oka wydaje się e, kiepska, prawda? No Jezus Maria, mogę sobie nosić jeden żeton po planszy, ale tak naprawdę noszenie tego żetonu po planszy pozwala nam bardzo szybko nabijać sobie e, kolejne przekręcenia tego zegara na planszy i szybko pozwala przetransportować nas prosto do zwycięstwa. Tak naprawdę dobierając karty rozwoju trzeba bardzo zwracać uwagę na to, co konkretnie dzieje się na planszy. Kolejność wybierania tych kart rozwoju i to, ile ich zdobędziemy przed końcem rozgrywki, jest szalenie istotna i, i tak naprawdę zmienia troszeczkę tory naszej rozgrywki, sposób, w jaki będziemy grali. Możemy bardziej się na przykład nastawić na atakowanie innych graczy, albo też bardziej na budowanie własnej potęgi. Tutaj naprawdę zachęcam Was do tego, aby przed rozgrywką zastanowić się chwilę, jakim torem chcielibyście pójść. Cały czas pozostając jeszcze przy tych kartach rozwoju, warto zwrócić uwagę na to, że każda z potęg ma kartę rozwoju pozwalającą zdobywać jej więcej mocy na końcu każdej na, koń-, na początku każdej tury. Jest to niewątpliwie istotna karta i warto ją wykupić jak najwcześniej, żeby mieć, żeby móc po prostu więcej rzeczy zrobić podczas tury. Ale na przykład taki Slaanesh ma już dwie karty, które się ze sobą kombią. Jeżeli wykupimy sobie dwie takie karty, to nie dostajemy dwóch punktów mocy dodatkowych, ale aż trzy, co wydaje się być łakomym kąskiem, ale tak naprawdę zwróćcie uwagę, ile razy podczas rozgrywki te karty dostaniecie.
Teraz pora na naszą finalną ocenę tej gry, więc jeśli chodzi o to, co dostajemy za nasze pieniądze, to jest naprawdę świetnie. Jest to doskonała gra pod tym względem. Za pieniądze, powiedzmy, które przyzwyczajają nas do tego standardu, dostajemy pudełko wypakowane naprawdę dużą ilością ślicznych elementów. Ten, ten produkt będzie świetnie się nadawał na przykład właśnie pod choinkę, z tego powodu, że jest tak bardzo wypakowany, jest to taki mały sklep z cukierkami. Jeśli chodzi o jakość wykonania elementów, tutaj jest naprawdę perfekcyjnie, aż nadperfekcyjnie, tak jak powiedziałem wcześniej. Tutaj specjalnie zrobiliśmy pewien wyjątek i ze względu na tą doskonałą planszę oraz figurki postanowiliśmy podnieść pół, jak gdyby maksymalny pułap punktów, jaki można zdobyć w tej kategorii, specjalnie dla tej gry, więc jest to swojego rodzaju ewenement. Co do zasad. Ta gra charakteryzuje się regułami, które są bardzo łatwe do poznania, są szybkie, proste, bardzo sprawne w działaniu, nie budzące zbyt wielu, a, zbyt wielu wątpliwości. Jednocześnie kreujące bardzo fajną rozgrywkę, gdzie każda frakcja jest bardzo oddzielna, jeśli chodzi o styl grania w stosunku do pozostałych, jest wyjątkowa. Jest to też troszeczkę wadą, może być dla niektórych, że gra niejako prowadzi nas za rękę, jeśli gramy przykładowo takim Slaaneshem, to nie odnajdziemy się, powiedzmy, w innych stylach rozgrywki, prawda? Tutaj gra wywiera na nas pewien sposób działania i tak naprawdę, jeżeli chcemy wykroczyć poza to, musimy, musimy uruchomić myślenie na trochę wyższym poziomie. Jak zwykle w przypadku gier Fantasy Flight Games nie ma tutaj absolutnie żadnych braków, wszyscy dostają reference cardy, które są umieszczone na arkuszach potęg, no i nie możemy się naprawdę do niczego przyczepić. Jeśli chodzi o grywalność, tutaj gra naprawdę zdobywa wiele punktów od nas, mnóstwo uznania. W tą grę można grać i grać, nie zajmuje ona też tyle czasu co inne gry strategiczne, a budzi jednak sporo emocji. Jest tutaj wiele myślenia, interesujące mechanizmy y, związane z tym, jak planowa- jak zaplanować turę i jak y, stoczyć walkę z naszymi przeciwnikami. To jest naprawdę świetna gra, do której można powracać wielokrotnie. Niektórym graczom może przeszkadzać pewna losowość związana z tą grą, bo z jednej strony mamy tutaj kości, z drugiej strony mamy tutaj te wydarzenia, które faktycznie bywa, że mogą faworyzować niektórych z graczy. Z drugiej jednak strony trzeba zauważyć, że te wydarzenia prawie nigdy nie są w stanie aż tak mocno naruszyć rozgrywki. A co do kości, to mi osobiście, jako osobie, która jeszcze grała w tego starego Warhammera, gdzie się bardzo dużo turlało, bardzo się podobają. I tak naprawdę też nie przypominam sobie, że ktoś miał aż takiego farta, żeby tam na przykład jednym wojownikiem wyrżnąć całą armię, załóżmy za osiem punktów mocy, czy tam za sześć, prawda? Także e, to nie powinno nikomu przeszkadzać. Jeśli chodzi o wpływ tej gry planszowej na sam gatunek, no to ciężko nam tutaj <clears throat> antycypować, jakie nagrody ta, y, ten konkretny produkt może zdobyć, ale jak dla mnie jest, jest to gra, którą, którą jednak warto zauważyć na tle innych gier planszowych, zwłaszcza tych, które Fantasy Flight Games wydało mm, w porozumieniu z Games Workshop, ponieważ jest to właśnie jedna z nielicznych, albo chyba nawet może jedyna gra, y, która wpisuje się w ten trend, a jednocześnie nie jest po prostu remake'iem starej gry, a jest wykonana naprawdę świetnie, y, spokojnie może konkurować z tamtymi grami i też y, przynosi taki troszeczkę powiew świeżości do produktów Fantasy Flight Gamesa, ponieważ nie mamy tutaj Coreya Konieczki, który nas przyzwyczaił niestety już do niektórych mm, swoich rozwiązań, które po prostu zaczęły mnie swojego ostatnimi czasy nudzić. Więc fajnie jest zobaczyć nowego designera, który pokazuje nam właśnie coś, co mi się wydaje świeże, a jednocześnie nawiązujące do takich oldschoolowych rozwiązań. Jest naprawdę gra, która fajnie się wpisuje do mojej kolekcji. Nasza ostateczna ocena tej gry to osiemdziesiąt pięć procent, czyli bardzo wysoko. Kupcie ją sobie pod choinkę. Ja już chyba nie mam nic więcej dobrego do powiedzenia na temat tej gry, bo już wszystko powiedziałem, co tylko się dało i dzięki, że oglądaliście Boardgames Factory i wesołych świąt i w ogóle wszystkiego najlepszego i tam nowy rok i pff, super. Lubcie nas na Facebooku i szerujcie nasze YouTube, YouTube'owe filmiki, nie? I pa pa.